Załóżmy, że robimy prezentację na jakiś temat. Wszyscy pracownicy robią prezentację. Siedzieliśmy trzy noce w PowerPoincie, zrobiliśmy tę prezentację i inni robią te prezentacje, wszystko ok, szef jest zadowolony, my robimy, pokazujemy, on ziewa, zadaje dwa pytania i po pięciu minutach wychodzi, a my zostajemy. I się zastanawiamy, co jest źle. No bo ewidentnie mu się nie podobało, prawda? A przecież włożyliśmy w to tyle pracy. Nie możemy tej sprawy zostawiać. To jest najważniejsze. Bo jeżeli zostawimy, to po prostu zrobimy to tak, jak nam powie, ale nie zgłębimy problemu. Jeżeli spotyka nas krytyka ze strony szefa, należy z nim o tym rozmawiać w ten sposób, dlaczego pan uważa, że ja to źle zrobiłem, bo zrobiłem to najlepiej, jak umiałem, prawda? Z tą prezentacją na przykład, no to y, trzeba pójść do szefa i powiedzieć, ewidentnie widziałem, że panu się nie podobała ta prezentacja, a ja robiłem ją trzy dni i robiłem ją najlepiej, jak potrafię. I wydawało mi się, że jest dobra. Proszę mi powiedzieć, co mam zmienić, żeby była właściwa i żeby, żeby, żeby też pan ją docenił, yy, bo chciałbym to wiedzieć, bo chciałbym to zrobić dobrze. Jeżeli jest krytyka, należy zadawać takie pytania. Dlaczego yy, pan, yy, pan mnie teraz skrytykował? Dlaczego to się panu nie podoba? Po prostu my nie wiemy, bo my generalnie pracując chcemy zwykle jak najlepiej. Chcemy zwykle jak najlepiej, właściwie podejrzewam, że prawie zawsze chcemy jak najlepiej i wykonujemy tę pracę na miarę naszych możliwości. Jeżeli jesteśmy skrytykowani, to po prostu czegoś prawdopodobnie nie wiemy. Jeżeli idziemy do szefa i pytamy, dlaczego mu się to nie podoba, no chyba że on jest taki konstruktywny, że wszystko od razu powie nam ładnie, to pokazujemy mu po pierwsze, chcemy to zrobić dobrze, chcemy być jeszcze lepszymi profesjonalistami, a po drugie liczymy się z jego opinią, że on jest dla nas autorytetem. I wtedy z reguły on nam powie. Bardzo często tak jest, że widzimy, że szef coś do nas ma, coś mu się nie podoba, że coś mu się nie podoba w tym, jak, jak pracujemy, to, to warto o to zapytać. Taka bezpośredniość jest ważna. Tak jak wcześniej w rozmowach ze współpracownikami, pokaz, pokażmy mu, że chcemy być dobrzy. Pokażmy mu, że chce robić tak najlepiej, a pan jest autorytetem i pan mi to może powiedzieć, jak to robić. Przecież jemu raczej nie zależy, żebyśmy my źle pracowali. Szczególnie jeżeli odpowiada za jakiś dział, no to po co mu taka piąta kolumna w dziale, która będzie źle pracowała. Zakładamy racjonalność działań szefa i w tej sytuacji rozmawiać z nim o tym, pytać go, dlaczego, dlaczego to się panu nie podoba. Co mam zrobić przede wszystkim, żeby było dobrze, żeby pan był zadowolony i żeby to było dobrze zrobione przeze mnie.